Jak już wyklepałem płaskie, już jest płaskie wyklepane. Teraz w imadle zaciskam, bliziutko w imadle. I tak, o, to jest precyzyjna zabawa. Tak trzeba opiłować, żeby powstał pod kątem z jednej i z drugiej strony. Nie powinno piszczeć. A, źle. Tak. Z jednej strony i z drugiej strony. Trzeba wypiłować taki... Przyjrzyjcie się uważnie. Trzeba wypiłować takie jakby podcięcie z jednej i z drugiej strony. Z tym, że wiertło obraca się w prawą stronę, więc to podcięcie z jednej strony będzie bardziej tam w tą stronę, a tutaj tak. I jeszcze krawędzie lekko opiłować. No nie bardzo to jest widoczne, stąd też ja zrobiłem wam model, model w powiększeniu, w dużym powiększeniu. Tak sposób, w jaki trzeba opiłować koniu, koniuszek sklepanej płasko szprychy, żeby zrobić zeń wiertło. A więc pierwsza czynność na kowadełku, na jakimś metalowym przedmiocie, sklepać drut płasko. Następnie pilnikiem opiłować, ale popatrzcie, to jest najpierw tak, obracam i znów tak. Te, te dwie części są, ponieważ wiertło obraca się w prawo, więc ta krawędź jest tam jakby podcięta. Ta druga też tu prosto i tam podcięta. Z przodu to jest jakby stożek taki. Jeszcze dodatkowo można te boczne krawędzie opiłować, jedną i drugą. Boczne krawędzie. No ale najważniejsza część to to, żeby symetrycznie te dwie części były podcięte. Popatrzcie z przodu, jak to wygląda. A więc jedna płaszczyzna jest tak pod kątem, a druga tak. To znaczy, gdyby obrócić, to one są tak samo, ale symetrycznie. Pod kątem. Tak trzeba opiłować. Jeśli to jest drut stalowy, można go zahartować, wtedy można będzie nawet z metalu wiercić, a nie wierzycie, że to wierci? Zaraz was przekonam. Ten ze szprychy rowerowej zrobiono, zrobione, to zrobione wiertło. Zacisnę w wiertarce. No może jakiś kawałek sklejki. Mam tutaj sklejkę, taką samą sklejkę, to nawet jest część, którą tutaj wyciąłem z tej, ze środka tego. To jest ta część, którą wyciąłem. I popatrzcie, czy takie wiertło wierci. Nastawię tak. Mam długie wiertło. Mam długie wiertło i popatrzcie, do drewna. No oczywiście ono jest sprężyste, więc muszę wiertarkę przytrzymać.
Doskonale. Od czasu do czasu można wyjąć, żeby wyrzucić wiórki, bo te wiórki... O, już przewierciło. Doskonale. Jeśli większe, na większych obrotach, to takie wiertło bardzo szybko wierci. Więc jak widać, samemu można wiertła też zrobić, zwłaszcza do takich prostych celów, do takich prostych, nieskomplikowanych celów można wiertła samemu zrobić. I wracamy teraz do naszej wyrzutni bączka. Te, te wier-, to wiertło długie służyło do wywiercenia otworu, jednego otworu tak, wzdłuż, i drugiego otworu tutaj. Wkładam ten jakby taki w kształcie litery Z wy-, wy-, wygięty spust i to jest właśnie ten mechanizm, mechanizm spustu. Mechanizm spustu bączka. Tutaj zawiązana jest gumka. Wystarczy teraz założyć tak, bączek założyć i wstawić tutaj, wstawić ten spust, ten drucik w otworek wszedł i bączek jest właściwie unieruchomiony. Teraz zakładam gumkę, z tej strony gumka i spróbuję nawinąć gumkę na... Nawijam, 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 tyle ile można nawinąć gumki. Mocno. Spuść, o, zwolniłem spust, gumka jest naprężona i sobie bączek stoi nieużywany. Przychodzi młodszy braciszek, jest ciekawy, patrzy, no to wygląda na pistolet, nacisnę na spust, a gumka napędza bączek. Można zabawę uczynić bardziej atrakcyjną, rysując na kartonie na Bristolu taką oto podwójną biało-czarną spiralę i spiralę założyć albo przykleić na górnej części bączka. Jeszcze raz teraz zaczepię, jeszcze raz teraz zaczepię. Zawinę bączek. No, nawet troszeczkę jest za długie tutaj. Ta gumka, gumka jest za długa. Mogłem gumkę krótszą zrobić. Tak i znów spust zwalniam tak, żeby w otworek na krawędzi wszedł. I teraz strzał, gumka napędza, bardzo ładnie, delikatnie to się obraca. Na tym kończę i życzę miłej zabawy. Do zobaczenia.